<clears throat> Przechodzimy do punktu siódmego. To jest podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia Miejskiego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Przeciwdziałania Narkomanii na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Projekt uchwały został dostarczony Państwu radnym i też był poddany obradom komisji. Wszystkie komisje pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Otwieram dyskusję. Do dyskusji zgłosili się w kolejności pan Stanisław Charyton, a więc udzielam panu głosu.
Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo Radni. Do porządku obrad dzisiejszej sesji został wprowadzony punkt zwiększający liczbę sprzedaży napojów alkoholowych. I mam pytanie, czy Miejska Gminna Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych jest za zwiększaniem dostępności do alkoholu, czy też za ograniczaniem? Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję. Mam też zgłoszenie do dyskusji pana Pawła Bierżyna. Udzielam panu głosu.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowna Rado. Rok temu, jak się nie mylę, zgłaszałem wniosek formalny o, o, o podwyższenie kwoty na, na właśnie na tą profilaktykę alkoholizmu i, i przeciwdziałanie narkomanii, żeby zostały te pieniądze wykorzystane dla stowarzyszeń, które, które tą profilaktykę jakby można powiedzieć rozwiązują, tak? Ale mam takie pytanie do pana burmistrza, że z tego co, co, co mi wiadomo, to dużo środków nie zostało wykorzystanych i teraz pytanie, co z tymi pieniędzmi, a, a jeszcze inne, dlaczego te środki nie zostały wykorzystane? Przecież można było je wykorzystać, można było zaproponować tym stowarzyszeniom większe pieniądze. Wiadomo, że jest jakaś komisja, która się tym zajmuje i te pieniądze przydziela, no ale chyba po to te pieniądze zostały tam przekazane, żeby, żeby je dla tych wszystkich stowarzyszeń, które tą profilaktyką się zajmują, wykorzystać, a nie te pieniądze przenosić na następny rok. Jakby nie, nie rozumiem, co to, co, co to daje i czemu te pieniądze nie zostały wykorzystane. Dziękuję.
Dziękuję. Pani radna Iwona Kołos zgłosiła się. Udzielam pani głosu.
Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, Miejski Program Profilaktyki Rozwiązywania Problemów Alkoholowych i Przeciwdziałania Narkomanii, znaczy w dwudziestym pierwszym roku na pewno miał takie inne wyzwania. Na moją wiedzę sporo środków poszło na takie wspomaganie, powiedzmy, trudnej sytuacji związanej z pandemią. Wiem, że na moją wiedzę kupiliśmy sporo komputerów i tak dalej właśnie z tych środków.
bo w szkołach było to, co było, była nauka zdalna i tak dalej. Sporo dzieciaków miało problem, problem, chociażby na przykład do tej pory mają niektórzy problem z tym, że nie mają tyle komputerów, ile by chcieli sobie, bo jeżeli rodzina ma na przykład trójkę, czwórkę dzieci, nie każdego rodzica stać na to, żeby zakupić aż tyle komputerów. Więc to było dobre przekazanie tych środków. Ja myślę, że rok dwudziesty drugi może nam się ustabilizuje. Mamy taką chyba wszyscy nadzieję i że miejski program profilaktyki wróci do takiego działania wcześniejszego, że będą półkolonie, że będą różne działania dla dzieciaków w ramach właśnie profilaktyki, że więcej programów będzie ciekawych, profilaktycznych. To wszystko w dwudziestym pierwszym roku było trochę ograniczone. To musimy sobie to uświadamiać. Mam nadzieję, że środki na sport będą maksymalnie przekazane tak, o ile maksymalnie mogą być przekazane, bo ja domyślam się, że miejski program kieruje się pewnymi wytycznymi i my nie możemy przesuwać sobie dowolnie tych środków. Tutaj myślę, że osoba kompetentna nam się w tej kwestii wypowie, ale sport, sport uważam, że jest elementem jakiejś profilaktyki i trzeba maksymalnie te środki, o ile można w danym procencie, na ten sport przesunąć. Tu popieram pana Pawła Bierżyna, bo tak jak analizujemy budżet z roku na rok, to ja rozumiem, że z pustego Salomon nie naleje, ale te środki są ograniczane. Mam nadzieję, że w tym roku ten miejski program profilaktyki skupi się właśnie na takich działaniach typowo profilaktycznych, do których również dołączy sport, także w ramach oczywiście możliwości prawnych. Także to tylko taka moja drobna uwaga, jakby takie może też i wyjaśnienie, bo jako nauczyciel też obserwowałam funkcjonowanie, jako organizator pewnej tego wypoczynku, na przykład jako wolontariusz wypoczynku dla dzieciaków w ramach profilaktyki też widziałam, jakie były problemy ostatnich dwóch lat i nie mogliśmy z tego korzystać ze względu na ograniczenia. Także taka moja wypowiedź. Dziękuję.
Dziękuję. Pani radna Danuta Karniewicz zgłosiła się, udzielam głosu.
Przewodniczący, Szanowni Państwo, tworzymy błędne koło. Każdy Polak wypije dziewięć przecinek siedemdziesiąt osiem litra czystego alkoholu etylowego. Ja nie piję, to znaczy, że te moje dziewięć jeszcze inni wypijają, z tego wniosek. Zwiększamy dostępność do pomocy terapeutycznej i rehabilitacyjnej dla osób uzależnionych. Ale zwróćmy też uwagę, że rośnie ilość interwencji domowych, rośnie ilość przestępstw kryminalnych yy, popełnionych w przypadku nadużywania alkoholu. To są łzy, to są nieszczęścia wielu rodzin. I nawiążę do tego, co pan, pan radny Charyton powiedział. Tu zwiększamy wszystko, płacimy, rodziny płacą za to wszystko praktycznie. Zwiększa się przemoc domowa, a my będziemy tworzyć nowe punkty sprzedaży alkoholu i to piętnaście w naszym mieście. Dla mnie to jest przerażające. Te statystyki mówią sami za, same za siebie.
Ja bym się zastanowiła i właśnie chciałabym też wiedzieć i powtórzyć to, co pan Charyton powiedział, jak się do, odnosi do tego właśnie Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych? Czy rzeczywiście widzi potrzebę tworzenia tych piętnastu punktów sprzedaży alkoholu w Bielsku Podlaskim? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Nie widzę więcej zgłoszeń do nie jest. Pan burmistrz się zgłosił. Proszę bardzo, pan burmistrz Jarosław Borowski, udzielam głosu.
Państwa radnych. Pozwolę sobie zabrać głos w tej dyskusji, która rozwinęła się właśnie w punkcie dotyczącym naszego programu zapobiegania alkoholizmowi, miejskiemu programowi profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Jeśli chodzi o pytania, które tutaj Państwo radni zadaliście, otóż tak, Miejska Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych nie zajmowała stanowiska w sprawie zwiększenia czy, czy ograniczania liczby punktów sprzedaży, ponieważ nie taka jest kolejność jakby działania. Został skierowany wniosek przez bielskich przedsiębiorców, trafił on do mnie tuż przed, przed komisjami. Nie zdążyliśmy tego wniosku procedować na komisjach, dlatego też no, dopiero we wtorek, tydzień temu do pana przewodniczącego skierowałem ten, ten wniosek, bo kolejność jest taka, że to Państwo radni podejmujecie, podejmujecie decyzję. Miejska Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych kontroluje te punkty, sprawdza, czy jest właściwie taki punkt przygotowany, czy posiada wszystkie wymagane zezwolenia, czy są odpowiednio oznakowane te obiekty, no bo inaczej inne są wymagania wobec sklepów, inne są wymagania wobec punktów, w których można alkohol nabywać do spożycia na, na, na miejscu. W związku z tym, że wniosek wpłynął, burmistrz nie może wniosku schować do szuflady, tylko ten wniosek do odpowiedniego gremium, a takim gremium jest Rada Miasta, skierował. Jeśli chodzi o wykorzystywanie środków z pieniędzy, które są właśnie w, w tym programie, chcę Państwu przypomnieć, bo myślę, że dobrze o tym wiecie, że są to pieniądze znaczone. Tych pieniędzy na nic innego przeznaczyć nie można, no chyba że była taka sytuacja jak w roku dwa tysiące dwudziestym, o którym o której to sytuacji powiedziała pani radna Kołos, że zezwolono samorządom na wykonywanie innych zadań i między innymi kupiliśmy sprzęt komputerowy z tych, z tych pieniędzy. No ale to była sytuacja wyjątkowa. Jeśli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, to mamy do czynienia z taką sytuacją, że faktycznie to, co zgłaszał pan radny Bierżyn, nie, nie podjęliśmy inicjatywy ogłoszenia kolejnego konkursu. Właśnie odpowiedź jest między innymi w słowach, które też pani Kołos powiedziała, ze względu na ograniczenia, ze względu na trudność w organizowaniu spotkań, ze względu na ograniczenie liczby osób, które mogły brać w, w różnego rodzaju przedsięwzięciach. Niemniej jednak faktem jest, że te pieniądze nie przepadają, tych pieniędzy nie można przejeść, one zostają przepisane i włączone do budżetu, który mamy na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, ale do budżetu, który dotyczy walki z alkoholizmem i propagowaniem zdrowego stylu życia. W naszym programie na rok dwa tysiące dwudziesty drugi wśród adresatów oczywiście są dzieci i młodzież i wśród celów programu jest propagowanie zdrowego stylu życia poprzez sport, a więc te, te pozycje, te pozycje się pojawiają i mam nadzieję, że zostaną w tym roku zrealizowane. Również chciałbym, żeby program był jak najbardziej różnorodny, bo nie każdy będzie chciał, czy będzie zainteresowany tego typu przedsięwzięciem, a byłby zainteresowany przedsięwzięciem zupełnie innym. Bo mieliśmy kilka lat temu wypracowane naprawdę dobre dobre wzorce właśnie kolonijne, wyjazdowe, warsztatowe, prezentacyjne. Niemniej jednak nie ulega wątpliwości, że rok dwa tysiące dwudziesty, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy mocno skomplikował, mocno skomplikował te, te, te sprawy. Jak będzie w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, a to będziemy na bieżąco, na bieżąco to, to wszystko, to wszystko widzieli. Jeszcze raz chcemy jakby tutaj Państwa radnych zapewnić, żadnych pieniędzy nie ma zabieranych na ten program. Zresztą nawet jeżeli się wczytacie w projekt, to w tym projekcie naszego programu o pieniądzach nie mówimy. Tam nie ma wpisanych kwot na to zadanie tyle, na to zadanie tyle. Jest to program dosyć ogólny, natomiast kwoty będą już wpisane do budżetu miasta jako ogólna pozycja. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu burmistrzowi. Zgłosił się pan radny Piotr Wawulski. Udzielam panu głosu.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, no, yy, nazwa programu Profilaktyka i rozwiązywanie problemów alkoholowych oraz przeciwdziałanie narkomanii. Yy, Stowarzyszenie yy, Piłkarskie Tur Bielsk złożył yy, pro, pro, prośbę o dofinansowanie swoich działań. No, yy, oni się zajmują stricte sportem. Pieniądze są, składają o czterdzieści tysięcy, dostają mniej niż pół, niż, mniej niż połowę wnioskowanej kwoty. No to kto bardziej, jak nie oni, między innymi, może działać profilaktycznie, żeby odciągać młodzież od tych, od alkoholu, narkotyków i od innych używek. Także panie burmistrzu, są pieniądze, Wie pan dokładnie, bo spotykaliśmy się nieraz i Paweł z panem się spotykał nieraz, informował pana o problemach, jakimi boryka się klub. To czemu z, tych program, z tego programu nie dofinansować klubu piłkarskiego Tur, gdzie przychodzi ponad sto dzieciaków, plus seniorzy, plus to jest rzesza, rzesza ludzi, którzy mogliby z tego programu bardzo fajnie skorzystać. Także panie burmistrzu, ja proponuję, żeby pan jeszcze raz rozważył to, jeżeli klub się zwróci do pana, czy to Wodnik, czy to klub piłkarski Tur, czy to Tur Basket, stowarzyszenia, które stricte się zajmują sportem, niech pan nie obcina tej dotacji dla nich, tylko jak oni wnioskują o kwotę taką, to znaczy, że tyle chcieliby wykorzystać i oni to zrobią w sposób rzetelny i idealnie się będzie wpasowywał w ten program profilaktyki. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję panu radnemu. Nie widzę zgłosz... Pan Stanisław Charyton się zgłosił. Proszę bardzo, panie radny, udzielam głosu.
Raz jeszcze w tej sprawie, ponieważ to, co tłumaczył pan burmistrz, jakie są zadania Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. No to akurat tak się złożyło, że przez kilka lat pracowałem w tejże komisji. No i wiem, że komisja opiniuje, sprawdza, czy są wywieszki, w jakich, czy niepełnoletnim się nie sprzedaje. Tam szereg po prostu rzeczy ma do sprawdzenia. Natomiast no, no być może, że pan mówi, że burmistrz, że wpłyną wnioski trzeba byłoby skierować, mając na uwadze potrzeby handlowców w tym zakresie, ale tutaj akurat potrzeby handlowców, a skutki tego to są akurat się ze sobą rozmijają. Natomiast jeżeli chodzi o wydatkowanie tych środków, możliwości jest wiele, ponieważ odpowiednie tylko przygotowane programy. Organizowaliśmy biegi trzeźwościowe, zabawy bez alkoholu, festyny rodzinne, konkursy o, o tematyce profilaktycznej, szereg innych rzeczy. Jeżeli po prostu ktoś by o to zadbał, to jest możliwość wydatkowania tych środków, bo i zakup jeszcze jakichś materiałów i wiele innych rzeczy. Tylko z tym, że oczywiście ma być to związane z profilaktyką przeciwalkoholową. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję panu radnemu. I jeszcze pani radna Iwona Kołos, udzielam głosu.
Panie Burmistrzu, Szanowna Rado, ja chciałam zwrócić tylko uwagę na jedną rzecz, że ten program skierowany powinien być w jak najszerszej takiej skali do dzieciaków i do młodzieży. I przez ten pryzmat należy patrzeć również na kwestię sportu. To dzieci, młodzież powinny być objęte jak najszerszą właśnie profilaktyką, bo to do nich powinien być ten program skierowany. To tylko taka moja e, drobna dywagacja. Dziękuję.
Dziękuję.
Nie ma zgłoszeń do dyskusji, a więc dyskusję zamykam. Przechodzimy, proszę Państwa, do, yy, przechodzimy do potwierdzenia obecności przed głosowaniem projektu uchwały. Kto z Państwa radnych jest za? Przepraszam, potwierdzamy obecność. Yy, Obecność potwierdziło dwudziestu jeden radnych. Przechodzimy do głosowania projektu uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę przycisnąć przycisk za. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuję się. Proszę o głosowanie jeszcze pan. Wszyscy już głosowali, a więc podaję wyniki głosowania w głosowaniu jawnym. Za podjęciem uchwały głosowało osiemnastu radnych, przeciw zero. Trzech radnych wstrzymało się od głosu, a więc informuję, że uchwała została podjęta.